Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i taki sobotni relaksik zdrapkowy. Wzięliśmy sobie mega linię i ekstra linię. No zobaczymy, które okażą się lepsze.
Jak widzicie, nadrapaliśmy, żeby nie trwało za długo.
Jak na razie nic się nie utworzyło.
Mamy nadzieję, że coś padnie.
No, nadzieję to zawsze mamy.
<laughs> Tak, nasze nadzieję mamy, a potem co?
Efekty są różne. Zobaczymy, może taka kombinacja coś tutaj nam zmieni.
<laughs> Jutro będzie kolejna kombinacja. Już mamy zakupione, także zobaczymy.
Ale to zobaczycie.
Ale teraz drapiemy te nasze linie. Próbujemy.
Próbujemy. No dobrze, to ja zacznę wobec tego może od ekstra linii z numerem 24.
Sprawdzamy. <laughs>
I cóż, będę tutaj Was przesuwał do połowy nadrapane. Uzupełnimy sobie te brakujący symbolik. To tu jest popcorn, tak? No to szukamy popcornu. I tak, tutaj się pojawił, tu się pojawił.
No, to dajcie klucz.
Tu się pojawił popcornik. Czy tu jeszcze gdzieś popcornik jest? No jest. Owszem. Tu jeszcze są.
No, dużo ich.
Nawet kilka.
No.
Tu jeszcze mamy i tu jeszcze.
O, jest.
Nie przegapiłem żadnego? Chyba nie. Dobra, to teraz sobie śmigniemy po dwa. Czyli mamy tak, balony i kości. Czy balony i kości się tu pojawią? Balony, kości.
Oj, oj, oj. Nie ma?
Coś nie za bardzo.
No patrz, ani jedno, ani drugie.
Ani jednego, ani drugiego nie ma.
No nie ma.
Wobec tego szukamy parasolki i motyla. Parasol, motyl. No motyl jest. Parasol i motyl. Motyl kolejny. Dobra. O, tu są dwa.
No, jak ładnie.
Tu jeszcze jeden. Ale coś parasolki nie widać.
Nie ma parasolki.
Ale za to jest jeszcze motylek.
Jeszcze łódź.
A łodzie nie szukam.
No, ale żeby była.
A to
<laughs>
przynajmniej na razie. Wiatrak i księżyc. No dobra. To patrzymy. Wiatrak, księżyc. O tak, łódź to by się przydała.
No.
Wiatrak, księżyc. Tyk, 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 tyk. Wiatrak z księżycem razem. Wiatrak i księżyc. O, tu jeszcze mamy wiatraczek.
Nie, na ten klucz. Ile by dał linii.
No, no.
Zauważyłeś?
Tak, tak.
O jać.
No to będzie symbol, który będzie tu zabroniony pewnie.
No.
Dobra, szukamy wobec tego klapek i okularów. Klapki i okularki. Na razie nic nie widzę. Tu są okularki dopiero. Tu są.
I tu są.
Krab.
I jeszcze na dole okularki, a tutaj są klapki fioletowej. Dobra.
Jej, jej.
Zostały nam 4 symbole.
Emocje.
Mamy rolki i lody. Czy rolki i lody są i czy coś pomogą?
<laughs>
No rolki są, na razie nic nie pomagają. Lody też są. Ale tak nie za bardzo.
Kurczę, ostatnia.
I ostatnie dwa to biedronka i czapka. No nie za bardzo mi się to widzi. Czapka i biedronka.
Jeszcze wyżej. Jedna biedronka.
A tu jeszcze jest biedroneczka. Tak, no ale to już linii nie będzie. Tu jest biedrona. Tu jeszcze dokładamy czapkę. Tu czapkę z biedronką. I jeszcze samodzielną czapkę, ale no niestety żadna linia się tutaj nie pojawiła. Jak tam z kontrolnymi wyglądamy? EFD, wiadomo, pusto.
No szkoda.
Może za to te większe megalinie, może megalinie się spiszą lepiej.
Zobaczymy, kochani. Zobaczymy megalinię. Aha, nie powiedziałam numerek, to jest trzeci.
Trzeci.
Żadnej linii nie mam. Także jedziemy, sprawdzamy, czy coś tu nam się da odzyskać. Szukamy tęczy. Tu mamy tęczę.
No tu też by ci się klucz przydał.
No, jak drapałam, nadrapowałam, to wtedy sobie myślałam, ojejku, jakby ten klucz się przydał. No więcej nie mamy. Kolejne to są laczki. Tu są klapeczki, klapeczki laczęta. Czy jeszcze gdzieś znajdziemy klapeczki, klapeczki? Oj nie, mało. <laughs> Dobrze. Następny mamy monetkę. Czy tu była moneta? Też nie będzie monety.
Moneta, no jest jedna.
Jest jedna. Uuu, wow, siał, ciał.
Jedna się na dole schowała.
Tak, kolejny mamy flaminga. Flaming?
Czy ja go tu gdzieś widziałem?
Ja nie kojarzę też.
Chyba nie.
No niestety, ojej. Jak tak będzie, to nic nie będzie. Teraz mamy kokos. Szukamy kokosik, szukamy.
Był.
Był?
Był.
Kokos? A tutaj jest, ojejku, patrz, ja bym go przegapiła, gdyby nie ty. Dobra, tu mamy kokosik jeszcze. Tu, tu. Tu są aż dwa. I w ostatniej nie ma. Następny symbol to jest piłeczka. Ojej, te brudy mi wkurzają. Piłeczkę mamy tutaj.
No jedną, jedyną.
Mizerota. Teraz mamy popcorn. Idziemy tu z góry, patrzymy, czy mamy gdzieś popcorn. Tu nie mamy. Tu też nie mamy.
No tak coś nie za bardzo.
I też nie mamy. O matko. Dobra, patrzymy, czy my będziemy mieli winogronko.
Oj, taki nieznajomy trochę symbol.
Ale też, kochani, ja tu nie widzę. Kolejny nie ma tego symbolu, no. Teraz co będziemy szukać? Zegarek to jest, to widziałam.
Tak, zegarki były.
Tak, tu mamy jeden. Zegarek, tu mamy drugi, tu mamy trzeci. Czwarty. No, cztery były, no to fajnie.
Mhm.
Chociaż coś. Lody. Teraz szukamy lody. No, lody otwierają nową linię.
I kolejną też.
Tak, lody, lody.
Mogłoby w końcu dokończyć jakąś linię.
Ale by było mega śnieg. Więcej. O nie, jeszcze tu. Chciałam już powiedzieć, że więcej nie ma. Dobra, kolejny dzwonek. Tutaj nie mamy. Mamy jeden tutaj dzwon. Tu jeszcze. No dajcie jakąś linię. Meri się będzie cieszyła bardzo.
No zostały trzy symbole.
Kochanie, tylko trzy. Teraz podkowa. Czy w ogóle była tak? Tu jest jedna podkowa. Druga. No ale <laughs> nie chcę nic otworzyć. Tu mamy, tu, no.
Tak, w parze z kłódką to wiadomo, że pewnie będzie zamknięte.
Wszystko, wszystko. Pięknie. I tutaj. <laughs> Przedostatnie. Co mamy?
Oj, naszyjnik to słabo to widzę.
Oj, naszyjnika nie widziałam. Oczywiście, że nie ma. I ostatni to jest arbuzik. Arbuzik jest dopiero tu w zielonej. Tu jeszcze jeden arbuz. I to tyle.
I to tyle.
Jeszcze sprawdzamy bonus.
No niesamowite.
<gasps> Nie! <laughs> Serio? 20 zł.
Nie, 4.
40! <laughs> Hurra! Jest!
Fajnie.
Jest wygrana, to jesteśmy, kochani, na plusie. Numer trzeci, 40 zł dolarek, kochany. Ciap, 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 ciap. Super, dobra. Kontrolnych nie znam, ale sprawdzimy.
DD chyba.
Nie, naprawdę nie pamiętam nigdy.
Tak.
DD, tak? To ty pamiętasz.
Mhm.
No także fajnie, no zobaczcie mi, Jezu. A ja już mam pewność, że nic tu nie będzie, no co tam, nie? <laughs> Ale jest, hura, fajnie.
No to moja pusta tutaj megalinie zwróciły nam odcinek jeszcze z małym plusikiem.
Tak, plusik 10 zł, także 40 wpadła, ale dolarek jest tak ciężko znaleźć, no ale się udało. <laughs> Dobrze, kochani, bardzo się cieszymy z tego, że nam tutaj coś wpadło, że będziemy mieli na pomnożenie. Także zapraszamy na kolejny odcinek już jutro, czyli w niedzielę. Mamy nadzieję, że też coś fajnego wpadnie. Oby tak było. My Wam życzymy udanego drapingu.
Udanego weekendu.
Tak.
I zobaczymy się już niebawem.
I do zobaczenia, buziaczki, pa pa.
Pozdrawiamy. Pa, pa.